Witam Was, drodzy słuchacze, witam Was w podcaście Historia dla Dorosłych, odcinek 93. Byli wrogowie walczący dla Bolivara. Kiedy myślimy o bitwie pod Waterloo, po angielsku Waterloo, w 1815 roku, to myślimy o tym, że ta bitwa zakończyła pewną epokę, epokę Napoleona. Ale ona stworzyła też ogromny problem demobilizacyjny i to nie tylko dla jednego kraju, ale dla całej Europy. Wyobraźmy sobie, przez 20 lat od początku wojen rewolucyjnych w 1792, rewolucja francuska to jest 1789, ale wojny te rewolucyjne wybuchły gdzieś 3 lata później, aż do ostatecznej klęski Napoleona, bo po wojnach tych rewolucyjnych były wojny napoleońskie, walczyło tam tysiące żołnierzy. Oni zyskali doświadczenie i można powiedzieć, że przez te 20 lat oni znali tylko wojnę. Nagle znaleźli się bez zajęcia i bez środków do życia. Ta potężna fala weteranów, zarówno ze strony zwycięskiej Wielkiej Brytanii i jej sojuszników, jak i przegranego obozu napoleońskiego, w tym także polskich legionistów, którzy walczyli dla Napoleona, stała się zapasowym paliwem dla nowej rewolucji, która rozpoczęła się po drugiej stronie Atlantyku, w Ameryce Południowej. Ale czy byli wrogowie mogą teraz walczyć razem dla kogoś zupełnie innego? W Wielkiej Brytanii, mimo zwycięstwa, powrót do pokoju oznaczał kryzys społeczny. Rząd musiał znaleźć rozwiązanie dla tych tysięcy zdemobilizowanych żołnierzy. Utrzymanie armii w czasie pokoju było drogie, a bezrobotni weterani stanowili potencjalne źródło niepokojów. Wyobraźcie sobie, nagle w kraju pojawia się mnóstwo młodych mężczyzn, którzy umieją walczyć i nie mają pracy. Łatwo sobie wyobrazić, że być może nie wszyscy, ale przynajmniej część z nich zajmie się zwykłym rozbojem, a może nawet jakąś rewolucją. Przecież oni walczyli z rewolucją francuską, wracają teraz do Wielkiej Brytanii, może by tu zrobić jakąś rewolucję w Wielkiej Brytanii. Tak mogli sobie może myśleć. Jednak w tym samym czasie Simón Bolívar, po hiszpańsku nazywany El Libertador, czyli Wyzwoliciel, prowadził ciężkie walki o wyzwolenie Wenezueli. Była to już któraś kolejna próba wyzwolenia Wenezueli. Poprzednie się nie udały, bo Hiszpanom udało się je zdusić.
Bolívar chciał wyzwolić Wenezuelę i Nową Granadę, dzisiaj Nową Granadę nazywamy Kolumbią, chciał je wyzwolić właśnie spod panowania Hiszpanii. I Bolívar pilnie potrzebował doświadczonych kadr, a Europa, jak już mówiłem, była nimi przesycona, bo tam się właśnie skończyły wojny napoleońskie i teraz trzeba było się pozbyć tych żołnierzy. Ale był problem. Wielka Brytania była oficjalnie związana z Hiszpanią, a nadrzędne zasady Paktu Europejskiego dodatkowo komplikowały tą sytuację. Przypomnę, że po tym jak pokonano Napoleona w 1815 roku pod Waterloo, odbył się Kongres Wiedeński, na którym ustalono pewne rzeczy. Wszystkich sygnatariuszy, w tym Wielką Brytanię, zobowiązywały te ustalenia Kongresu Wiedeńskiego do zachowania stabilności i neutralności w konfliktach wewnętrznych państw sojuszniczych, czyli m.in. Hiszpanii. Innymi słowy, Wielka Brytania zobowiązywała się być neutralna wobec konfliktów wewnętrznych w Hiszpanii, a te kolonie hiszpańskie były uznawane przecież za ziemię Hiszpanii, tak więc Anglia powinna być neutralna wobec tego konfliktu. Publiczne wsparcie tych rebeliantów byłoby rażącym złamaniem tego nowego porządku Kongresu Wiedeńskiego. Mało tego, później w 1819 roku Londyn uchwalił nawet akt o służbie cudzoziemskiej, po angielsku Foreign Enlistment Act, który zakazywał obywatelom brytyjskim zaciągania się do obcych armii, między innymi walczących na przykład przeciwko Hiszpanii. Rzeczywistość była jednak zupełnie inna. Kluczową rolę w tym dyplomatycznym mrużeniu oka odegrał sam książę Wellington. Ten bohater spod Waterloo, przypomnę, że pod Waterloo to właśnie Wellington pokonał Napoleona, ten bohater wiedział doskonale, że ta emigracja tysięcy weteranów to najlepszy sposób, aby pozbyć się tych potencjalnych kłopotów w kraju. Oficjalnie więc Londyn potępiał rekrutację, ale w praktyce cicho ją tolerował, przedkładając wewnętrzny spokój i przyszłe korzyści handlowe nad formalne zobowiązania. W Londynie w tamtym okresie działał Luis López Méndez. Był to agent Bolivara i Wenezueli. I pomimo oficjalnych przeszkód Méndez prowadził w stolicy Wielkiej Brytanii, czyli w Londynie, prowadził szeroko zakrojoną, choć można powiedzieć półlegalną rekrutację. Obiecywał żołnierzom nie tylko przygodę i awans, ale także wysoki żołd oraz działki ziemi w przyszłej wolnej Wenezueli.
Te działania Méndeza, to, że on rekrutował tych żołnierzy, miały tak kolosalne znaczenie dla rewolucji w Ameryce Łacińskiej, że później sam Simón Bolívar miał powiedzieć, że Caracas, czyli stolica Wenezueli, zawdzięcza Méndezowi wolność. Tak ważna była jego działalność, to co on zrobił i to, ilu żołnierzy udało mu się zrekrutować. Było to jednoznaczne uznanie, że zwycięstwo zostało osiągnięte właśnie dzięki tym weteranom zwerbowanym przez Méndeza, czyli tego agenta Simona Bolivara, który działał w Londynie. Dzięki niemu, dzięki Méndezowi powstały Legiony Brytyjskie, British Legions. Nie była to jednak jednolita formacja, ale zbiór oddziałów liczących łącznie kilka tysięcy ochotników, w skład których wchodzili weterani brytyjscy, zwłaszcza piechota i oficerowie, oraz żołnierze niemieccy i irlandzcy, którzy także mieli duże doświadczenie z wojen napoleońskich. Przypomnę, że Napoleona pod Waterloo pokonali Brytyjczycy pod Wellingtonem, ale przybyli tam też Niemcy, którzy także pokonali Napoleona. Do dzisiaj między Brytyjczykami i Niemcami trwa takie rozważanie, kto pokonał Napoleona pod Waterloo. Czy właśnie Brytyjczycy, czy właśnie ci Niemcy, którzy przybyli w tym ostatnim kluczowym momencie. Ale dla Simona Bolivara nie walczyli tylko Brytyjczycy i Niemcy, którzy walczyli przeciwko Napoleonowi, ale walczyli także żołnierze, którzy byli po stronie Napoleona podczas tych wojen napoleońskich. Tak więc w tym samym tyglu, chodzi o tą rewolucję w Ameryce Łacińskiej, w tym samym tyglu znaleźli się także Polacy, na przykład weterani Legii Nadwiślańskiej, którzy po klęsce Napoleona stracili nadzieję na szybką niepodległość ojczyzny. W państwach zaborczych czekały ich represje i pewnie bali się wracać pod rządy zaborców. A walka pod flagą Bolivara była dla nich kontynuacją idei wolności. Wprawdzie nie walczyli tam o wolność Polski, ale walczyli o wolność innego kraju i w ten sposób krzewili tą ideę za wolność naszą i waszą. To spotkanie tych byłych wrogów, czyli na przykład Brytyjczyków i Polaków, najlepiej ilustrują historię konkretnych osób. Polakiem, który jest chyba najbardziej znany, który walczył dla właśnie Simona Bolivara, był Izydor Borowski. Był to weteran Legionów Polskich we Włoszech i kampanii napoleońskich, podpułkownik i ceniony oficer. Po upadku Napoleona zaciągnął się do armii Bolivara, gdzie służył w kawalerii, przyczyniając się do kluczowych zwycięstw, a później osiadł w Peru, kontynuując karierę wojskową w Ameryce Łacińskiej.
Przykładem ze strony Brytyjczyków może być Anglik Daniel Florence O'Leary. Był to młody oficer, który zaciągnął się do służby w Wenezueli w 1818 roku. Był kluczowym członkiem brytyjskich kontyngentów, a później awansował na osobistego adiutanta Simona Bolivara. Po śmierci wyzwoliciela, czyli Simona Bolivara, to właśnie ten brytyjski oficer poświęcił swoje życie na spisywaniu jego monumentalnych pamiętników, co czyni go jednym z najważniejszych kronikarzy rewolucji. Tak więc ten Anglik nie tylko przysłużył się do samej walki, ale także do tego, ile wiemy o tamtej rewolucji. Tak więc ci żołnierze, którzy pod Austerlitz, Frydlandem czy Saragossą walczyli przeciwko sobie, teraz zjednoczyli się w ramach brytyjskich lub innych cudzoziemskich formacji. Byli cenieni za swoje umiejętności. Legiony brytyjskie odegrały kluczową rolę w decydujących momentach rewolucji. Ich zdyscyplinowanie i doświadczenie były nieocenione dla Bolivara. Już pierwsza bitwa po przekroczeniu Andów, chodzi o bitwę pod Pantano de Vargas 25 lipca 1819 roku, to właśnie spokój jednostek brytyjskich uratował Bolivara, który miał czas wysłać kawalerię. Gdyby Brytyjczycy spanikowali, wtedy nie byłoby tego zwycięstwa. Ta kolejna rewolucja w Ameryce Łacińskiej by upadła. Inną bitwą, którą niektórzy uważają za najważniejszą, a w której wykazali się Brytyjczycy i walczący u nich boku żołnierze, była bitwa pod Carabobo w 1821 roku. To zwycięstwo zapewniło ostateczną niepodległość Wenezueli. Pozycja brytyjskich legionistów, którzy walczyli z odwagą, która często decydowała o losach starcia, stała się legendarna. Jeden z brytyjskich oficerów stracił rękę. Wziął ją w drugą rękę, podniósł do góry i zawołał Viva la patria, czyli niech żyje ojczyzna. Kiedy zapytano go, o jakiej ojczyźnie mówi, wyjaśnił wtedy, że mówi o tej, w której spocznie po śmierci. 3 dni później on już nie żył i rzeczywiście został pochowany w Ameryce Łacińskiej. Tak więc odwaga tych żołnierzy brytyjskich to był jeden z czynników, który zapewnił zwycięstwo Bolivarowi. Oczywiście Polacy, między innymi Izydor Borowski, także mieli ogromny wpływ na to, że Ameryka Łacińska została wyzwolona, oderwała się od Hiszpanii. Ostatecznie więc dzięki pragmatyzmowi Wellingtona, sprytowi Méndeza oraz determinacji europejskich weteranów, zarówno brytyjskich tych zwycięzców, jak i polskich przegranych z epoki napoleońskiej, kontynent Ameryki Południowej zyskał swoich wyzwolicieli.
Ich historia to niezwykły przykład na to, jak geopolityka i rewolucyjny zapał potrafią przekuć dawne waśnie w sojusze. Z drugiej strony warto sobie przypomnieć, że ci żołnierze walczyli w wojnach rewolucyjnych i napoleońskich przez około 20 lat i kiedy tamte wojny się skończyły, pojechali na kolejną wojnę. Byli to naprawdę zawodowi żołnierze, którzy walczyli zaczynając od wojen napoleońskich i kończąc te wojny napoleońskie pod Waterloo, a potem walczyli aż do Carabobo, czyli tego decydującego zwycięstwa w Ameryce Łacińskiej. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i zapraszam niedługo do kolejnej audycji. Do usłyszenia.